Cześć, siemaneczko, w kolejnym dniu. Dzisiaj gonimy gwiazdą, jadę właśnie na garaż. I co, wracam właśnie z Leska. Kupiłem, o zobaczcie, jaka w ogóle fajna zima jest u nas jeszcze. U was też tak jest? Dzisiaj słoneczko ładnie świeci, ale śniegu jeszcze jest całkiem sporo. To znaczy dosypało pewnie w nocy. Tak posypuje co chwilę. Czyli cześć siemaneczko jeszcze raz, bo w Sprinterze padła bateryjka. Lecimy dalej, poniedzielnik. Tak jak mówiłem, przywiozłem z Leska trochę części do Ostrego. Parę łożysk i kilka simmeringów. I co? I dzisiaj pewnie będziemy składać zwolnicę. Ona jest już tu przygotowana, wyczyszczona, więc można ją poskładać i później do malowania. Tu wyłonił się taki napis. Nie wiem, Agropol. Jak wiecie, co to oznacza, to dajcie znaka. I co? Lecimy dalej. Czyli wybijam stare bieżnie, bo jeszcze nie są wybite. Zaraz to ogarnę i montujemy nowe łożyska simeringi, czyli składamy ją do kupy. Uszczelki są, silikon jest. Więc poczekajcie i zobaczycie, co będzie działo się za chwilę. Czyli tak, tu mamy nowe łożyska. Jedno czeskie, a drugie też czeskie. Tak, oba czeskie. Oczywiście z racji tego, że do prasy mi to nie wlezie całe kuremesło, to bieżnie będę nabijał młotkiem. Nie mam to przez co inne wbić, więc nabijemy to mlotkiem. Teraz tak, nie mam gdzie tego nawet postawić, bo nie mam takiego stolika. Tu mamy takie coś czarodziejskiego, może przez to będziemy tłukli. Ładnie idzie. Elegancko. Jeszcze troszkę i będziemy w domciu.
Teraz jedziemy z drugą. Chyba to to, nie? Tak mi się wydaje, że chyba to to. Kurczę, ja to źle zrobiłem, bo mogłem sobie... O! O to. What to. Powiem wam, że jak mi koleś powiedział cenę za te parę łożysk i simeringów, to od razu nasunął mi się tekst, ała, pewnego gościa. Taki oszalał. Normalnie oszalał. Na pewno wiecie, o kogo chodzi. Kto ogląda, ten wie. Dobra, mamy to. To co? Idę po półoś. Rozgrzewamy koło. Grzejemy tamte łożyska. A, jeszcze simmering. Dobra, idę po półośkę. Dobra, montujemy simmering. Tak, był tak? Tak, chyba był. Tak, żeby on tu w miarę prosto wlazł. Przy czemu brakuje? Pasowałby mi stary simmering. Aha, idę poszukać. Tu w tych gratach będzie, bo ja to miałem dzisiaj wszystko ze sobą. To jest przód, to jest to, co nam trzeba. To już te łożyska pójdą w kosz.
O. Mamy stary. I spróbujemy go teraz tak. Nie? Chyba tak. No a jak nie, jak tak. Ładnie wchodzi. I teraz tak. Jak składacie oś, najpierw ta pokrywa tu musi zajść. O, super, no ciasno. Teraz łożysko to duże, czyli to. Rozgrzejemy je trochę. Powinno nam lepiej wskoczyć. Troszkę je podgrzejemy. Czy się zepsuje? Nie powinno się zepsuć. No to próbujemy. Tu przeszło. A tu? To średnio chce to wleźć. Nie ma nawet czym pobić. Tak nie, bo uszkodzimy. Tak też nie. Kurde.
Kawałek rury trzeba.
Albo tak. O! Jak ładnie idzie. O! No i ten ostatni kawałek. No i co? Bailando.
Dobra, będziemy to próbować składać. Tylko jeszcze koło. Koło jest tak spasowane, że ciężko założyć na ten wieloklin. I też go chyba podgrzeję trochę. Czy to nic nie da? Troszkę może da. Oczywiście po założeniu łożyska nie zapomnijcie o tym pierścieniu Szegera, bo ja już zapomniałem. Tu, bo on blokuje całe koło. To zębate przed przesunięciem. I teraz tak, dobra. Będziemy to składać jakoś pomału. Dobra, chodź tu, tato, przytrzymasz mi to trochę. Nie wiem, jak my to złożymy teraz do kupy. No przytrzymasz mi to.
Jak?
Tu będziesz wkładał. Trzeba koło jeszcze włożyć, nie?
To nie lepiej na coś położyć.
Na co? To musisz tu wsunąć. Czekaj, czekaj. Czekaj, bo to tak nie trafisz na pewno. Gdzie ta dziura jest?
A tu wbiłeś to? Drugą część?
Co? Nie, to z drugiej strony.
Łożyska?
No. Aha, bo jeszcze trzeba... O, dobra, w tamto trafiłem. Teraz trzeba wieloklinem trafić. Wieloklinem na koło trzeba trafić.
O, chyba jest. Bo to kurwa wszystko spadło.
Podniesiesz jakoś to tak troszkę? Czy nie podniesiesz? Nie, nie, nie.
Coś tam trzymało. Macie to ładnie na. Dlaczego ono to ono na gwinta ciśnie?
Trzeba to podgrzać troszkę. Dobra, teraz na tą stronę idzie to. Jeszcze.
Przed łożyskiem?
No, ten śmieszny pierścień.
Aha. No widzisz, tam ani się dostać nie może.
No to tu musisz przytrzymać. Nie Czekaj, tu przytrzymam kolanem, dobra. Nie mów, że on nie przejdzie przez bieżnię.
Au. No dobra.
Sam jeszcze to. Czekaj, czekaj.
No dobra, jest. Patrz.
Nie jest. Właśnie nie. No właśnie, tu trochę się, bo to nie chciało wyleźć. Ten gwint taki trochę się pozabijał.
A!
Ale nic, będziemy jakoś próbować te nakrętki. Muszę przygotować, zaszlifować nakrętki, bo one są w tragicznym stanie.
Nie idzie dokąd, bo tu o.
Tu idzie to jeszcze.
Nie, a w środek nie idzie tak ten cygiera?
Nie, tu już nic nie idzie. Tu już idzie tylko to. I na to już nakrętka jedna, później dwa pierścienie i druga nakrętka. Tylko że, gdzie te nakrętki dałem? Nakrętki są tragiczne, zbite.
To trzeba zeszlifować mocno wszystko.
Pasowałoby to obszlifować. Chociaż tą.
Które tam zabite, nie?
I wyciąć tu nowe te.
Nie. To wszystko odszlifować.
No, to mówię. Dobra, mamy nakrętkę zrobioną. Tylko przydałoby się, gdzie jest ta wkrętarka? Wlezie tu? Nie bardzo. Czekaj, gdzieś tu szczotka taka była. Ręczno. Ale już ją wywiało gdzieś. Kurwa. Jak to miało być teraz? W te? Chyba w te. Na razie nie trzeba. Tu był taki klucz gdzieś. Był se, no. Chyba jeszcze... Kurde, ja go tu widziałem gdzieś. Klucz do zakręcania takich właśnie nakrętek. Żeby nie tłuc majzlem. Był gdzieś. I był jeszcze jeden taki. Ale gdzie ja go pizdnął?
Tu nie ma. Kurde, nie wiem, nie znajdę go teraz. To był łyżka, o, to była, o, z jednej strony był taki dziobaty, a z drugiej strony była chyba łyżka. No bo to jest zabezpieczenie, później jeszcze zapomniałem tu wsadzić, oj. No bo wiesz, jak dokręcisz tą nakrętkę, to żeby zagiąć.
No.
Mała pomyliwka oczywiście. Zapomniałem o tej uszczelce tutaj. Ale już jest na silikonie ładnie złożona.
No i teraz wyrównaj, to wtedy mogę uderzyć jeszcze kilka razy.
I od nowa polsko-ludowa trzeba składać. Okej. W końcu zwolnica złożona. Działczy. Ojejku, trzy razy ją rozbierałem. Trzy razy ją rozbierałem. Raz zapomniałem tutaj uszczelki. A później jak dokręciłem tutaj te nakrętki, znaczy jedno, bo to jedną tylko wtedy dokręcałem, to tutaj dalej był luz osiowo. Teraz tak, okazało się, że tak, tamte łożyska pewnie były dobre, które tutaj były. Tylko albo ktoś to składał i nie wiedział, o co chodzi i tak założył i tak po prostu to sobie latało, dlatego był ten luz na tym kole. O co chodzi? Nie wiem, czy to dobrze zrobiłem, czy nie, ale luz zniknął. Kręci się to w miarę fajnie. Łożyska tam nigdzie nic nie blokuje. Co zrobiłem? Tutaj między kołem a łożyskiem, widać, chyba widać to czerwone, jest ten dystans. Bo tak, koło w tą stronę już nie pójdzie, w lewo, bo go blokuje seger. Ten pierścień. I teraz tak, mocniej nie mogłem docisnąć tutaj, bo blokował właśnie ten dystans, ten czerwony właśnie, co tam jest. Więc przyszlifowałem go troszkę dookoła, a może z pół milimetra, może z milimetr, z pół może. I wtedy dociągnąłem śrubę i teraz jest gitara. Teraz się to fajnie wszystko kręci. Zakładam tu puchę na górę. Oczywiście nowe uszczelki. I tutaj z boku też. Wiem, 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 mogłem kupić nowe nakrętki. No mogłem. Ale już nie będę teraz dymał specjalnie 20 km, żeby kupić nowe nakrętki. Te jeszcze mogą być. Troszkę je przeszlifowałem i będą. Więc co? Zakładam tutaj pokrywę tą dolną. Uszczelki silikonem i jedziemy dalej.
Nie ta. Ta pewnie i ta. Ta czy nie ta? Ta jest tu, to trzeba jeszcze przeszlifować, wyczyścić. Okej. Ta jest tu. Dobra. Silikon trochę pod spód. Gdzie mam ten silikon? Dużo nie daje, ale troszkę można dać. Ojej. Miało być niedużo.
To jest ten silikon na Loctiku. Loctik, silikon Loctik. Więc on się zaraz sklei.
I troszkę na górę. Tylko już nie tak dużo może. Dobra. Ta jest z tamtej strony. Gdzie jest ten? U góry. Żeby jej nie założyć odwrotnie, bo będzie buba, później będę rozkręcał. Jak jest cylinderek u góry, to ten musi być na dole. Czyli w ten sposób.
Dobrze? Chyba dobrze, co? Na dole. Bo ono idzie do skrzyni. Tak, na dół. Ała! Oż ty. Czego mi się... Dobra, resztę dokręcamy ręcznie. Czemu mi się cały czas wydaje, że ja to źle zakręciłem? Nie, dobrze chyba. Chyba dobrze. Okej. Okidoki. Taram tam. Taram taram tam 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 taram tam. Tam tam taram. Śrubki wszystkie idą w kleju. Niedużo, mam trochę kleju, więc od razu jadę z klejem. Oczyszczono tylko gwinty i... Czyli ta zwolnica już jest zrobiona. Mam nadzieję, że będzie działać i że uszczelki nie puszczą.
Trzeba jeszcze ją doczyścić i tą dokończyć czyścić. To już wam gitary nie będę zawracał, więc takim akcentem się dzisiaj z wami pożegnam. Ja tutaj ogarniam jeszcze i biorę się za czyszczenie tych zwolnic. I co? I następnym razem, no mam nadzieję, że już będzie malowanie, zobaczymy. Jak nie, to jeszcze... Aha, jeszcze składanie hamulców, ale to już chyba przed samym założeniem. Jak już będzie skrzynia chyba na ramie, to dopiero wtedy będę składał hamulce i bezpośrednio będziemy montować. Także czyszczę resztę rzeczy takich do malowania, żeby nie tracić farby, żeby to wszystko na raz pomalować. I co? I na razie się z wami chyba żegnam. Do zobaczyska. Mam nadzieję, że się wam podobają odcinki, więc na razie, cześć.